W tym filmie pokazałem najlepszą aplikację do tańszego zakupu bitcoina w Polsce. Zobaczysz, ten poradnik jest specjalnie dostosowany dla Polski, ponieważ będzie działał niezależnie od metody płatności i niezależnie od konta bankowego, które możesz posiadać w Polsce. Więc jest to naprawdę idealne rozwiązanie dla Ciebie. Nie wahaj się i polub film, zasubskrybuj i do dzieła. Aby móc kupić kryptowaluty, zwłaszcza bitcoin, będziesz musiał przejść przez stronę internetową lub aplikację kryptograficzną. Przetestowałem ich dziesiątki i szczerze mówiąc, najlepszy ze wszystkich, przynajmniej w Europie, jest Swissborg. To aplikacja mobilna, którą możesz pobrać bezpośrednio na swój telefon komórkowy. Jak widać na ekranie, jest to aplikacja naprawdę bardzo prosta w obsłudze, bardzo intuicyjna, oferująca najlepsze ceny kryptowalut w Europie i charakteryzująca się bardzo wysokim poziomem bezpieczeństwa. Naprawdę mogę go tylko polecić w 200%. Wszystkie moje inwestycje inwestuję w kryptowaluty i kupuję je tylko w Swissborg. To naprawdę najlepsza aplikacja kryptograficzna, jaką znam. Link do pobrania aplikacji znajdziesz bezpośrednio pod filmem, albo w opisie, albo w pierwszym przypiętym komentarzu na YouTube. Wystarczy, że klikniesz w link, zostaniesz automatycznie przekierowany do pobrania aplikacji. Wystarczy kliknąć pobierz aplikację w ten sposób. Jeśli korzystasz z iPhone'a, możesz pobrać go ze sklepu Apple Store, a jeśli korzystasz z systemu Android, możesz pobrać go ze sklepu Google Play. Co więcej, korzyścią dla Ciebie, korzystając z tego linku, jest to, że będziesz mógł odblokować zdrapkę Eutry w aplikacji, co pozwoli Ci wygrać aż do 100 euro w krypto. Kiedy więc aplikacja zostanie pobrana na urządzenie mobilne, wystarczy kliknąć przycisk Otwórz w ten sposób. Rejestracja zajmuje tylko 5 minut, więc jest naprawdę szybka. Po zakończeniu i zatwierdzeniu rejestracji wylądujesz na stronie głównej Swissborg. Pierwszym krokiem będzie zasilenie naszego konta Swissborg pieniędzmi, aby móc kupować nasze kryptowaluty i nasze bitcoiny. Zatem klikniemy plus w prawym górnym rogu w ten sposób. Możesz wpłacić pieniądze przelewem bankowym, zwykle zajmuje to od 1 do 3 dni roboczych i jest dość szybki. Jeśli chcesz natychmiast otrzymać pieniądze w Swissborg, możesz to zrobić za pomocą karty kredytowej lub debetowej albo skorzystać z Apple Pay lub Google Pay. Po prostu kliknij na to, a następnie możesz załadować kwotę, którą chcesz wpłacić na Swissborg. Gdy to zrobisz, natychmiast otrzymasz kwotę w Swissborg. Powinieneś wiedzieć, że platforma Swissborg jest naprawdę bardzo bezpieczna, ponieważ posiadane przez Ciebie kryptowaluty przez cały czas należą do Ciebie, a w aplikacji zastosowano system walidacji i bezpieczeństwa IT na bardzo wysokim poziomie. W ten sposób możesz mieć pewność, że Twoje pieniądze i kryptowaluty na Swissborg są zawsze bezpieczne. Następnie będziesz musiał kliknąć opcję Inwestuj w prawym dolnym rogu. W ten sposób. Kliknij Kup kryptowalutę. Wszystkie dostępne kryptowaluty będą Ci oferowane na Swissborg. Tutaj mamy Bitcoin, po prostu na niego kliknij. Następnie ponownie klikamy Kup w kolorze zielonym na dole. Możesz wybrać walutę, w której chcesz dokonać zakupu. Dla nas będzie to euro. Wskazujemy kwotę, za jaką Bitcoin chcemy kupić na przykład. Następnie mamy podsumowanie opłat w bardzo przejrzysty sposób, a mianowicie, że Swissborg jest jedną z platform w Europie, która oferuje najlepsze opłaty za kryptowaluty, a w szczególności zagwarantuje Ci najlepszy kurs wymiany, aby mieć najwięcej kryptowaluty podczas Twojego transakcja. A jak Swissborg może to zrobić? W rzeczywistości platforma Swissborg jest połączona z dziesiątkami innych platform kryptograficznych. W czasie rzeczywistym przeskanuje na wszystkich tych platformach cenę kryptowalut, które chcesz w danym momencie kupić.
Dzięki temu wykona transakcję za Ciebie i pozwoli Ci uzyskać najlepszą cenę za Twoje kryptowaluty. Kiedy wszystko będzie już w porządku, wystarczy kliknąć przycisk potwierdzenia w ten sposób. Transakcja zostaje zrealizowana w ciągu kilku sekund. Jest to naprawdę bardzo szybkie. Wtedy zobaczysz szczegóły transakcji. Widzisz więc, że Swissborg przeszedł przez platformę Kraken, a następnie Bitfinex, aby móc mieć swoje bitcoiny tak tanio, jak to możliwe. Mogła skorzystać z innych platform, aby uzyskać najlepszą cenę w innym czasie, jeśli chciałeś kupić bitcoiny w innym czasie. To jest naprawdę dobre. Dzieje się tak dlatego, że przez cały czas masz gwarancję najlepszej ceny za swoje kryptowaluty. Gdy to zrobisz, możesz znaleźć właśnie zakupione bitcoiny w swoim portfelu. Możesz nawet skonfigurować automatyczną inwestycję, jeśli chcesz okresowo inwestować w bitcoin, na przykład co tydzień, co miesiąc itp. Konfiguracja w aplikacji jest naprawdę bardzo prosta. A następnie, jeśli w przyszłości, gdy już zarobisz na swoich bitcoinach lub kryptowalutach, będziesz musiał po prostu kliknąć na zielonym dole opcję wymiany, wpisać walutę, na którą chcesz wymienić swoje kryptowaluty, swoje bitcoiny, na przykład tutaj euro, następnie wskazujesz, ile bitcoinów chcesz wymienić, umieszczasz dalej. W związku z tym ponownie będziesz mieć podsumowanie transakcji, które potwierdzisz, aby odzyskać swoje euro. A następnie w swoim portfelu w lewym dolnym rogu Swissborg, jeśli zejdziesz w dół, będziesz mógł znaleźć posiadane euro. Możesz kliknąć opcję usuń w prawym dolnym rogu w ten sposób. Następnie możesz dodać swoje konto bankowe, wskazując kraj, w którym znajduje się Twoje konto bankowe. Następnie wystarczy wypłacić środki, a otrzymasz je zwykle w ciągu 1 do 3 dni roboczych po zatwierdzeniu transakcji. Więc gotowe, wiesz, jak łatwo kupować lub sprzedawać kryptowaluty za pomocą Swissborg. To był Gami, ciao.